Stop! Twój pies cię kocha, ale jest jedna rzecz, której nigdy ci nie powie, że coś go boli. Psy są mistrzami w ukrywaniu cierpienia. To nie jest starość ani zły humor. To może być ciche wołanie o pomoc. Pokażę ci 3 ukryte sygnały, których nie możesz ignorować. Numer 1. Zmiana zachowania. Zawsze był energiczny, a teraz ledwo podnosi głowę, albo nagle warczy, gdy próbujesz go pogłaskać. To reakcja obronna. Numer 2. Pozycja modląca. Jeśli pies stoi z tyłem uniesionym, a przodem wyciągniętym do ziemi, to może być desperacka próba ulżenia w silnym bólu brzucha, na przykład przy zapaleniu trzustki. Numer 3. Kompulsywne lizanie. Jeśli godzinami liże jedną łapę, to nie nuda. To próba masowania obolałego stawu, kości lub urazu. Zrozumienie tych znaków to dowód miłości. Jeśli zauważysz któryś z nich, nie zwlekaj. Idź do weterynarza. Pamiętaj, nigdy nie podawaj ludzkich leków. Wszystkie 7 znaków możesz zobaczyć na kanale YouTube Psia Akademia. Subskrybuj Psia Akademia, aby dbać o zdrowie Twojego przyjaciela.